Witam, cześć wszystkim. Chciałbym się zająć tematem wymiany filtra paliwa. Jest to Opel Astra J. Yy, jeszcze tam parę autek z stajni Opla może mieć podobnie, ale akurat w moim przypadku to jest Astra J, e, dieselek. I cóż będziemy potrzebować? E, no wiadomo, e, nowy filtr e, jak najbardziej. E, I co? W zestawie razem z filterkiem mamy dwie gumowe uszczeleczki, jedną taką malutką i drugą dużą. W dalszym materiale powiem, do czego te uszczeleczki są. I kontynuujemy. Co będziemy potrzebować? Do odkręcenia, do odkręcenia spustu potrzebujemy tutaj śrubokręta, także najlepiej dużego, płaskiego. Można to paluchami spróbować, ale różnie to bywa. Luzujemy. Można spuszczać sobie to do jakiejś bańki. Nie ma problemu. W moim przypadku troszeczkę poszedłem jeszcze na łatwiznę, aby nie porozlewać. Mamy tutaj wężyk. Wężyk około sześciu milimetrów średnicy wewnątrz. Może nawet nie całe, ale mniejsza o to. Ja sobie go tu wcisnę. Ja sobie go tu wcisnę i co? Do banieczki. I teraz luzujemy. Musimy z tego kubka spuścić paliwo. Kubek jest zamontowany, można powiedzieć, do góry nogami. Gdybyśmy odkręcili nakrętkę tego kubka, no to byśmy mieli nieźle, nieźle narobiony bałagan. Dużo sprzątania. Także spuszczamy pierw paliwo. Moje ściekanie tutaj widzę dobiegło końca. Ja sobie tutaj delikatnie ściągnę wężyk. Dobra. I odkręcamy resztę. No to tutaj niestety nam już troszeczkę kapie, ale tego nie unikniemy.
O, trochę tu jeszcze zleciało. Dobra. I teraz tak, wspominałem o małej uszczelce. Ona właśnie tutaj jest przeznaczona do tego spustu. Także tutaj będziemy zakładać mm, nową tą uszczeleczkę za chwilkę. A co dalej? E, potrzebujemy mm, klucz mm, trzydzieści sześć e, i będziemy odkręcać ten kubek. Delikatnie. Mhm, tu nam niestety jeszcze troszkę dieselka wypłynie. Także czekamy. No myślę, że już. Tu mamy filterek. Akurat tu był Purflux francuski, ale ogólnie jakoś do tego autka wolę Mana, Hengsta i tak dalej. Jest inne wykonanie, akurat teraz nie mam nowego, ale może Wam pokażę. Mimo wszystko to jest Purflux.
Nie jest zły. No jest to dobra firma, ale to już wszystko od Was zależy. Co i jak. I co dalej? Tutaj nam zostaje ta uszczeleczka duża, o której mówiłem. Ją zakładamy właśnie w ten rowek. Nowa, stara. I co ciekawe, producent tutaj mówi, żeby jej nie nasączać żadnymi olejami, ani jednej, ani drugiej. Tak jest w instrukcji i powiedzmy, że tego się będziemy trzymać. Ok. O, dokładnie to jest instrukcja. A z tego filterka pozwoliłem sobie nawet zajrzeć do niej. Podkładeczkę delikatnie zsuwamy śrubokręcikiem. W ten sposób. Ja już tutaj mam prawie że włożoną nową podkładeczkę gumową. Co, no jeśli ktoś nie decyduje się na wymianę filtra zbyt często, warto przed każdą zimą, lub nawet co pół roku, no wiem, że się nikomu nie chce, ale naprawdę nie ma ciężko, poluzować to i spuścić troszeczkę paliwa, gdyż na samym dnie tutaj nam się zostaje mm, woda. Także warto tą, tą wodę tutaj sobie zrzucić. I tak, teoretycznie filtra nie da się założyć w drugą stronę. Filtr tymi wypustkami wpinamy o tutaj w kubek. On ładnie powinien kliknąć. Kliknął. Tu nam ładnie doszedł do końca. Także tutaj nie ma problemów. Pomalutku, aby nie zrzucić tej dużej zielonej podkładki. No, trzeba to kontrolować.
I wkręcamy. Wspominałem też o filtrze Purflux, który był wcześniej założony. Sam filtr, tam drobne różnice są oczywiście, jak najbardziej. Sam filtr nie jest zły, jest to dobra firma, ale wykonanie tej właśnie uszczelki w Purfluxie jest niebieska i nie o sam kolor tu chodzi, jak o jej, e, o jej wykonanie. Ta ma takie dwie delikatne wargi, a tamta ma jedną tą kryzę i szczerze powiem, nie uszczelniało to. Myślałem, że jest to mój błąd. Rozebrałem, poprawiłem. Nic. Dobrze, że nie wyrzuciłem starej przy poprzedniej wymianie i zastosowałem starą tą uszczelkę i było dopiero wszystko ładnie. Dlatego teraz zdecydowałem się na Hengsta, który był montowany na oryginale. Dokręcamy. I teraz tak, tą nasadkę możemy sobie założyć, dokręcić. dwadzieścia pięć niutonometrów. Mam klucz dynamometryczny, owszem. Można by to kluczem dynamometrycznym dokręcić, jak najbardziej. Ale powiem krótko. Dociągamy ją w łapach, ile dojdzie. Po prostu ma nam się tutaj zejść szczelina. Dalej nie ciągniemy. Koniec. Szczelina się zeszła. Jest ok. Cudów tu nie osiągniemy. dwadzieścia pięć niutonometrów nie jest to dużo. Dobra, mamy tutaj klucz dynamometryczny. E, klucz jest certyfikowany, więc myślę, że błąd pomiarowy tutaj naprawdę jest minimalny. Ustawimy go wstępnie na dwadzieścia niutonometrów. Ładnie nam kliknął. Zobaczymy. dwadzieścia dwa, trzy, dwadzieścia trzy niutonometry.
dwadzieścia pięć. O. Widzicie? Dosłownie dociągłem troszeczkę. Troszeczkę i mamy te nasze dwadzieścia pięć. Także mocno w łapach, aż nam się kubek zejdzie tutaj. Nie ciągniemy na umór. Yy, kubek jest, podstawa kubka tam jest zgrzana przy zbiorniku paliwa, więc na to też trzeba uważać. Yy, I co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Nie wiem, czy się komuś podobało, czy nie. Yy, trochę się starałem, hihi. Yy, jeszcze raz przypominamy. Klucz trzydzieści sześć. Dobra, nie do góry nogami. Może tak, nie wiem, czy widać. trzydzieści sześć. Także dosłownie dziesięć minutek pracy i mamy nowy filtr. Co działamy? Kilkukrotnie przekręcamy zapłon. To znaczy tak, przekręcamy zapłon, czekamy, aż pompa paliwa uzupełni część paliwa w kubku. Wyłączamy. Czekamy od kilku do kilkunastu sekund. Czynność powtarzamy tak dwu, trzykrotnie, wtedy nam uzupełni się paliwo w kubku. Bo co, gdybyśmy teraz zaczęli go od razu odpalać, to kręciłby i kręcił biedaczysko. No nie próbowałem, ale no nie ma co męczyć autka, także trzy cztery razy zapłon do końca, żeby uzupełnił. Zresztą będzie to słychać, ja Wam to pokażę.
Okej, udajemy się do pojazdu. Zapłon. Coś tam pompka robiła, nie wiem, czy to było słychać na filmie, ale chyba raczej ciężko. I warto jest co? Teraz zgasić go i poczekać minutkę, dwie, może trzy. Gdy od razu przekręcimy drugi raz zapłon, może nam, że tak powiem, nie dobić ciśnienia. Także warto chwilkę poczekać. Dobra, jestem, wracam. Próbujemy zapłon. O, też nie słyszałem, żeby dobiło tym razem. Dobra, odpalił. Troszkę się jeszcze widzę przykrztusza. I się trzęsie. Ale to nic, nic, nic. Musi dostać ładnie paliwa. Teraz pompa w zbiorniku ładnie pracuje. Jeśli będziecie próbować dwa, trzy razy, nie przejmujcie się.
No, ładnie pracuje. Równiutko. Dajmy mu chwilkę pochodzić. Niech całość się ładnie sama odpowietrzy. I to by było tyle. Dziękuję za obejrzenie. A Wam życzę powodzenia przy wymianie.